Cześć! Witam w serii z powtórkami przed egzaminem ósmoklasisty. Dziś zajmiemy się kątami. Każde zagadnienie krótko wytłumaczę, a dzisiaj, tak jak ostatnio, zadań jeszcze nie będzie, ale spokojnie przy wielokątach sobie to odbijemy. Zaczynajmy. Kąty. Pierwsze, co musimy wiedzieć, to, że każdy kąt ma swoje ramiona i wierzchołek. Jak kąt wygląda, myślę, że wiemy. Tutaj mamy narysowany kąt. No i ramiona to są te półproste, które tworzą kąt. Półproste, jak z poprzedniego filmu wiemy, to są takie figury, które mają swój początek i nie mają końca. Tutaj ten początek jest wspólny i ten początek nazywamy wierzchołkiem. Kąt może być również między odcinkami, no to wtedy te ramiona mają jakąś tam skończoną długość. Rozpoznaję kąt ostry, prosty i rozwarty. Kąt ostry to jest taki, który ma więcej niż 0 stopni i mniej niż 90 stopni. Tutaj mamy przykład kąta ostrego. Kąt prosty to równo 90 stopni. Zaznaczamy go najczęściej taką kropką. Jeżeli między dwiema prostymi jest kąt prosty, to są to proste prostopadłe. Też mówiliśmy o tym w poprzednim filmie. Kąt rozwarty ma więcej niż 90 stopni i mniej niż 180 stopni. I znowu na rysunku mamy przykład kąta rozwartego. Porównywanie kątów. Im większa miara kąta, tym większy jest ten kąt. Tutaj średnio to widać, więc specjalnie przygotowałam w naszym notatniku trzy kąty. No i mamy trzy różne kąty i od razu możemy powiedzieć, ten kąt, kąt alfa, jest kątem najmniejszym. Tutaj kąt beta jest, no powiedziałabym średni, jest pomiędzy tym alfa i gamma. No i właśnie i gamma będzie największym kątem. Im większe jest rozchylenie tutaj między ramionami, tym większa jest miara kąta, więc mówimy, że kąt jest większy. Jeżeli chodzi o oznaczenia, tutaj już macie napisane alfa, beta, gamma. Kąty oznaczamy zawsze literami greckiego alfabetu, znaczy zawsze, najczęściej. No i zaczynamy od alfy, czyli jest alfa, beta, gamma, potem jeszcze jest delta. Rzadko kiedy potrzebujemy jakiejś innej litery niż te cztery. Wracamy. Rozpoznaję kąty wierzchołkowe i przyległe. Kąty wierzchołkowe mają takie same miary. Jak zobaczycie tutaj na rysunku, one są stworzone z dwóch przecinających się prostych. To jest ważne, że tutaj nam się nigdzie nie łamie. To jest jedna prosta i to jest druga prosta, ewentualnie odcinek.
I one jak się przycinają, to te kąty, które stykają się wierzchołkami i są naprzeciwko siebie, są kątami wierzchołkowymi. Tak samo tutaj te niezaznaczone, te kąty rozwarte, co tutaj mamy, też są kątami wierzchołkowymi i też są takie same. Następnie kąty przyległe mają razem 180 stopni. Tu mamy przykład kątów przyległych alfa i beta. Dlaczego one razem mają 180 stopni? No jak sobie popatrzymy, one leżą na jednej prostej, czyli jedno ramię mają wspólne, a drugie leży zawsze na jednej prostej. No to skoro leżą na jednej prostej, no to prosta ma tutaj razem 180 stopni. Gdyby nie było tutaj żadnej tej prostej, możemy sobie zawsze zaznaczyć gdziekolwiek punkt i to będzie 180 stopni. Już pokazuję, o co mi chodzi. Zaznaczam sobie punkt i tutaj zaznaczam 180 stopni. Ten kąt nazywa się kątem półpełnym. Nie musimy go rozpoznawać, warto jednak zapamiętać, że właśnie zawsze na prostej, jeżeli sobie zaznaczymy punkt, no to właśnie mamy kąt półpełny, czyli on ma 180 stopni. No to teraz jak sobie dorysuję do niego tutaj jakąś prostą, czy tam półprostą, no to podzieliło mi się to na dwa kąty. Tu jest jeden kąt i tu jest drugi kąt. No i skoro tutaj było wcześniej 180 stopni, no to teraz te dwa kąty w sumie też muszą mieć 180 stopni. Czyli jeżeli tu jest jakaś alfa, a tu była beta, no to alfa plus beta musi się równać 180 stopni. To są kąty przyległe. Na dzisiaj to tyle. Znowu nie ma żadnych zadań, ale na następnym filmie już zadania będą. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na następne filmy.